Naszych reprezentantów spotkało spore wyróżnienie. Polski Związek Szermierczy wybrał szczęśliwą piątkę wrocławian, którzy mogą powalczyć o medale Mistrzostw Europy. Szanse otrzymali zarówno juniorzy, jak i kadeci. Turniej w pięknie położonym Poreczu odbywa się właśnie w tych dwóch kategoriach. Wśród dwudziestolatków walczą szpadzistka Kamila Struk z A Z S U A W F oraz florecistka klubu wrocławianie Dominika Kurowska. Ciężko mówić o tym, która z młodych zawodniczek ma większe szanse w kategoriach młodzieżowych. Często o końcowym wyniku decyduje dyspozycja dnia. Dwie panie zaprezentują Wrocław w starszej kategorii. Będziemy mieć także swoich przedstawicieli w rywalizacji U siedemnaście, czyli kategorii kadeta. Wystąpi dwoje szpadzistów, Barbara Ruc ze Szpady i Paweł Golec z Kolejarza. Ostatnim naszym szermierzem w Mistrzostwach Kontynentu w Chorwacji będzie Andrzej Rządkowski z Kolejarza, który powalczy we florecie. Mistrzostwa będą trwać przez dziesięć dni. Uroczyste zakończenie zaplanowano na niedzielę dziesiątego marca.